Grono, bez możliwości, że bujamy się z pajacami. Trzymam na dystans, bo w moim mieście mylą miłość z samarami. Jak jej coś powiem, to nie ma opcji, że zostanie między nami. Z familokami jestem obeznany, ja to dumny Silesianin. Co jest do kurwy, gracze na szczycie nie mają za centa szacunku. Olałeś zajawę i dumę, za pierwszy kontrakt, co leżał na biurku. Co się zmieniło? Dalej chlejemy, tyle że już nie na murku. Co się zmieniło? Babcia nie płacze już przez wysokości rachunku. Typek miał wrócić z impetem, a cały swój powrót opiera na fitach. Jak rzuciłbym takim pomysłem Tetowi, no to by się kurwa ze śmiechu poryczał. Nie ruchał slaufa, ja rucham hity, twój ziomal naruchał przypał. Lipa u ziomów, lipa u ważnych, niech się już uczy języka. Moi słuchacze lojalni, cedeki lecą, nie trzeba chępika. Raperzy w Polsce fatalni, chuj z tym, że gówno ważne, że się klika. Chyba pracuję na zdalnych, wrzucam do neta, a moneta spływa. Przepraszam rap now, niestety wersy o sukach to już taki zwyczaj. Jestem za stary na dramy z gówniarzem i zbyt zajęty na dramy z oldboyem. Faktem jest to, że w rankingu prowadzę.